Hej, cześć, witajcie na moim kanale, widzowie. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z Rocket League trójeczki. Już tutaj sobie włączamy pierwszy meczyk od razu na start, cyk. No i zagramy sobie z dwie chyba gry. Myślę, że będzie dobrze. Gram to z rana, więc mogę lamić trochę, ale to nie patrzcie na to. Więc no. No i lecimy. <clears throat> Z kim my tu gramy? Okej, jakiś Sneakers i Quantum. Okej. A czemu nie jedzie? O Jezu, ale wylew z gościa. Dobra, dam mu, ale on tam nic nie robi przecież, no. No to fajne trójki, fajne trójki będą tutaj. Grane dur. Dawaj mid. Dobra, sfejkowałem, powinien coś... Hmm. O kurde, no mamy awka, no najgorzej. Dobra, jak to przegramy, to będzie następna. Dobra, ja bym to po prostu... Dobra, jak będzie możliwość, to poddamy po prostu i tyle. Jeszcze nie można. No, niestety, niestety, ziomuś, musimy trzy na dwa porać. A jeszcze ping mam, dlaczego? No to dziwna sytuacja. Dobra. I... O Jezu, jeszcze bumpa. O. O co? Czemu ja tak wolno jechałem? No ja pierdzielę. Ale rak. Gościu mnie dogonił. On, on nie trafił, no najgorzej. No nie wierzę, no. To jest takie ulańsko, takie gówno. No ja pierniczę. Nie da się w to. <laughs> Co oni robią? No co oni robią przecież? O, dołączył do gry, dobra. Ciekawe, czy zacznie grać. Może ci się uda coś, cokolwiek. Dobra, gra. Blok. Pyk. Może ktoś nie ma nikogo, no bo po co, kurde, przegrywamy dwa zero i oni defensywnie grają, no. Bardzo mądrze, bardzo ładnie. Nice.
No i dobra, odrabiamy. Jeszcze ponad trzy minuty. Lecimy z nimi tam. Łatwo. A czemu nikt... Aha, u nich też nikt w sumie nie pojechał. O, ale ja boost to sobie wykorzystałem całego, żeby tu dojechać. Ale czemu ja mam ping? Ach. Uwaga, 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 zagrożenie, panowie, wybijcie to. Dobrze. <clears throat> I mida, mida, mida. O Jezu, on jedzie czy nie jedzie, bo... Dobrze, dobrze. I jeden na dwóch? Nie. Cyk, dobra, lecimy sobie tutaj. Może nam się... A, pierdziel, nienawidzę tych narożników zasranych. To się tak piłka z dupy odbija. Ole, bo... No nie wierzę przecież w nic. Dobra, trzeba to wybić do... Dobra, dajmy mocną. Nie no, jak... Jak przeniknąłem przez to? Ale hit. Ta gra. Dawaj, raszuj. Mam to? Nie no, nie umiem w to, nie umiem w to grać. Ja nie umiem w Rocket League. Gościu. Ale to dobrze. Challenge'ował. Daj dośrodkowanie. Super. Może się odbije? Spanikuję. Nie, już ten leciał właśnie, do tego wyskoczyłem. Ale szybszy, szybszy był. Unlucky. Ładnie. I teraz dawaj. Nie. Ja mogę dupnąć, ale... Jak ty... No, człowieku, co ty robisz? Pyk. No nie, no to nie, ale oni mają followa dynamicznego. Ja pierdzielę, no... No nie chce mi się. <laughs> Co on zrobił? Nie, dobra, spróbujmy to, ale... No widziałem, że tamten nie pojechał, ten pojechał. Co oni za kick-offy robią? Czemu ten po przekątnej nie jeździ?
Ale raki, no, ale raki. Zabierze mi boosta, no. On nie zabrał, miał setkę. Aha. Zajebiste diamenty, zajebiste, kurde, zajebiste to są diamenty, no. To jeszcze może trójki, tak? Mhm. Grają jak nie wiem. No ja cały czas mam zero boosta, no dlaczego tak to działa? No tak, tylko że gościu, no. Unlucky. No nie wyszło, nie wyszło. Jakoś kurczę lamie trochę tym Dominusem, wydaje mi się. Za płaski jest. Nie mogę się do niego przyzwyczaić, bo grałem ostatnio tylko Octane'em. Gdzie ja go mam? Tym chyba. Jakieś darmowe oponki w ogóle założyłem. Ciekawe są. <clears throat> O kurde, teraz tym się dziwnie gra. Ojej. Ale mega dziwnie. Nie, nie mogę, nie umiem. Greena mnie wczytuje. Nie użyłem tego. Ojeju, co jest? Gram dziesięć minut, gram Dominusem i już nie umiem Octane'em grać, którym grałem, nie wiem, z miesiąc. Oj, oj, oj. Dobra, druga i najprawdopodobniej ostatnia gra, chyba że będzie mega, mega zła przez najbliższy czas, to, to zagram jeszcze jedną. No, czy ty mnie możesz nie... Ładnie, o sorry. <laughs> Ja też przepraszam. Ja pierdzielę, jaka kopanina z dupy. Dobra, nice. I mam to. Do ciebie. Jedź, jedź, jedź. Przedłuż. No nie, w bramkę. Trafi, trafi. No, <laughs> myślałem, że go sfejkuję jakoś. I to puści, ale to nawet w bramkę nie chciało lecieć. Oj, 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 oj. Sorry, sorry, sorry. Ładnie. Dawaj, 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 dawaj. Open, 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 dobra. Mam. O, jakie bumpy dostaję, ale ma to na całe szczęście. Dobrze, dobrze.
Ja pierniczę, co to jest? Ja nie rozumiem tych trójek totalnie. Okej, strzelam. Bęk, po długi, mocna wejdzie. Ale pojechali wszyscy. Pokczamp. Po długi. <laughs> Nie, po prostu w bramkę. <clears throat> No dawaj, zdążysz, nie. Nie! Oj, oj, oj. To się kolega ładnie tutaj rozbuchał. Dobra, ja to wezmę, gościu. Przejmę, przejmę. Masz to? Ładnie? A żebym tam był. No to przebiję, no właśnie. Ale lekko dał. Ajajaj, no dlaczego? No jak to? No to tak to lekko dał, że... O ja pierniczę, jeszcze trafił w niego. Przecież jaki to jest... Jakie to są lucky ludzie, to jest... Lucky ludki. Co ty robisz? No raszuj go. Nie da się przecież, no nie da się. No jeszcze w to nie trafił. Mnie sfejkował, co za gość. Nice. I jeszcze ja może? Dlaczego do nas to leci, no? Tego już się nie da wygrać. Ja, no co? Jeszcze, <laughs> jeszcze to zmieścił. Ja pierdzielę. Co jest z nim nie tak? A w ogóle skąd on się tam wziął? Gdzie? To mnie zastanawia, kurde. Jak on boosta ma cały czas przecież. Więcej niż ja po zebranej setce. No ja pierniczę, oni są wszędzie, no. I to jest gol. Nie, może nie, dobra. dwa zero było, ja pierniczę. Coś się odpalili goście, jeszcze się nie komunikują. I takie followy robią. No spać ich! Masz to, dawaj. Masz one v one. Przejedź go! Nie zdąży. Ja pierdzielę.
Nie polecę. No, czy poleciałem, ale no. Cały boost na marne. Bang. No nie, mam boosta cały czas. No. Daj tu szybciej. No i jemu się zebrał. Dobra, mam go. Dawaj, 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 daj. Za mocno podałem. Kurczę. Ja pierdzielę, co to jest? Ładnie. Myślałem, że przepuści. Daj, super. Dawaj, dawaj. Aj, aj, aj. Za szybko. No nie da się. Sorry. Dobra, ma to. Ojej, ale petarda była. Jeszcze minutka. Super, brawo. Bardzo ładnie. Elegancja. O, to on zaorał. O, to nieźle. To one v one miał. Ładnie, ładnie. A ja mam strzelać i znowu nikt nie jedzie. Dobra, ja sobie tam teraz tutaj, bo widziałem, się gość cofnął. Zabrałem mu boostownicę. Aj! Co to jest? Przecież... Czemu ja boosta nie mogę? No i dziękuję. Musisz dać, musisz dać, musisz dać. Dawaj. Daj ktoś coś. Jeszcze raz do cornera. I bęk i on... Nie no, myślałem, że wyleci do mnie. Chciałem mu po koźle, kurde, mogłem na spokojnie to. Miałem łatwą brameczkę i... Nie! Dawaj góra. Ładnie, do ciebie jeszcze. I dobij ktoś. Nie, my to z trzy. Dogrywka, kurczę no. A już, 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 już było, już było. Już była wygrana. Ajajaj, ale dał. Nie. Ja się... Ja pierdzielę, jak on to... Przepraszam. Mój błąd, mój błąd, przepraszam. Nie. Ja już jak widziałem, że on tam leci, ale on tu trafił w światło bramki. I po koźle, to, że nadbyłem na backboardzie, to mi nic nie dało. Ale zawaliłem potężnie teraz.
O kurde, no. Nie no, z takim bilansem, z przegranym bilansem zero dwa. No nie można odcinka skończyć, no najwyżej będzie dłuższy. No lecimy, lecimy następną po prostu, no. Z takim bilansem nie może być, trzeba coś wygrać. No nie, no najgorzej. Mm. No nie mam pytań, nie mam pytań do tej gry. Naprawdę. O kurde, ale dałem. Nie, może powinienem jeszcze na Feneka zmienić na trzecią grę, ale... <laughs> na Fenka. Dobra, wierzymy, że teraz pójdzie lepiej po prostu. Jeszcze na rozgrzewce grałem dwie gry, ale... No w sumie to chyba je wygrałem. Dlatego teraz tak nie idzie. O, to będzie ładowanie będzie. Ładnie, ładnie zrobił. Tamten poleciał, mam to. Ja jestem największym zezem świata. Więc spokojnie. O ty psie. Ty psie jeden. Nie, czemu to nie opadło? No bo od backboarda, no bądź ktoś, no dlaczego nikogo zawsze nie ma, jak ja, nie wiem, jakieś podania robię. Nigdy nikogo nie ma, no. Ole. Żeby to... Jest tam on. Ja podskoczyłem zamiast... A, no jak chcę podskoczyć, to robię flipa, jak chcę flipa, to skaczę. No to jest najgorsze, to jest... To jest, no nie wiem, to jest... Nieoduczalne. A tu jesteś, to? Ten, co leci, no. I nigdy nie trafia. Co ty robisz? Diamencie, kurde. Trójko chyba. No ja też nie wiem, co robię. To jest jakiś mecz totalnie wylewu. Tu nikt nic nie umie. No patrz. O, dobra. O, zblokował. A ja strzał oddałem. PogChamp. Rozwijamy się.
Coś na klipa? Nie, to zero boosta na klipa, pokczamp. Że coś wyjdzie. I teraz ten, no, ja pierdzielę, jak on to nawi-, to wejdzie, no. Haha. Flip taki z nawinięcia z połowy boiska wchodzi. Takie coś. O Jezus Maria. <laughs> I to gość jeszcze był tym. Jeszcze był goldem w drugim sezonie i takie bramy już sadzi. I gramy na diamenty trójki. No nie chce się. Nie, no przecież ja myślałem, że ktoś to trafi. Ja miałem opena, tak ja pierdzielę, no ja jestem najgorszy w to. Ja nie chcę już. Ja już nie chcę. No, nie wiem, że ja mu to nie, ja mu to nie zblokowałem, ktoś obronił. Dobra, bumpa chociaż dostał. Sklej to, gościu, no leć do tego, jak masz puste, kurde. Ja bym to prawie strzelił. Ale jestem jednak mocny w to. Nie trafiam! No nie chcę! Ja nie chcę! Ha. Co to jest za jakiś ten? Jakaś klątwa zarzucona na mnie. No mida, no i nie no. W ogóle z kim ja gram i co ja gram? To jest dopiero najgorzej. Ja tego nie dotykam, nie przyjmuję tego, no. Dobra, jeszcze raz do cornera, no ale... No zobacz, jaki follow tu jest dynamiczny i gościu się wywala w bramce i stracimy to. No ja nie mam boosta, żeby do tego lecieć i on to tak kopnie, że wejdzie. No nie tym razem, kolego. Ale wylew potężny jest. O, no daj! Ale żeś kopnął. Dobra, nie, nie, nie boosta. Ole kopnął, nice. Jeszcze raz, no. W piłkę. Masz takie podanie. Nie mówiąc, co ja miałem. Masz to, masz to, masz to.
Nie, to jest czternaście sekund, co na to. Nie, on dzisiaj jest klątwa, nie można nic wygrać i gram jak, jak nic. Więc no. To ten dzień. No i wyleciał. No i G G, widzowie, no nie można dzisiaj. Dzisiaj jest ten dzień, w którym w tej grze nic się nie da. Po prostu nic się nie da, no. Jesteśmy najgorsi. Znaczy wy jesteście najlepsi, ja jestem najgorszy. Pamiętajcie, wy się nie zmieniajcie, ja mam coś do poprawki. No, więc git. Trzymajcie się do następnych. Siema.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.